Dzisiaj moim gościem jest Krzysztof Soszyński, czyli Polski Eksperyment. Witam bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Pierwsza gala KSW dzisiaj na żywo. Na żywo, no właśnie, no jak Krzysiek oceniasz to wydarzenie, polskie wydarzenie?
No, wspaniałe było, a gala była wspaniała, nie? To jest jak taki koncert prawie, nie? Że masz walki, masz koncerty, masz wielką scenę, a coś fajnego dla wszystkich, co oglądają to, nie? To w Ameryce robią troszeczkę inaczej, ale naprawdę było wspaniałe.
Nie dodałeś jeszcze, że piękne dziewczyny wokół. Wszędzie piękne Polki.
Tak, polskie dziewczyny są zawsze piękne, nie? No to wiadomo to najpiękniejsze dziewczyny na świecie, nie? No to.
Krzysiek, powiedz mi, pod względem organizacyjnym jak oceniasz tą galę? Byłeś tam w środku, widziałeś, jak twój kolega przygotowuje się do tych zawodów. Jak to wygląda organizacyjnie? To już jest tak na 100% przygotowana organizacja?
Jest bardzo świetna. Te zawodniki są zawsze przygotowane, pomagacie i pomagają im bardzo dobrze z tyłu. Są przygotowani, jest czas, wiedzą dokładnie, kiedy walczą, kiedy nie walczą, ile mają minut jeszcze do tego. Bardzo, bardzo no, elegancka, elegancka gala.
Na pewno to pytanie zadało ci wielu dziennikarzy dzisiaj. Gdy porównamy to wydarzenie do tego, co dzieje się za oceanem, czyli do gali UFC, to jeszcze jest wielka różnica między tymi dwoma imprezami?
A jest dużo, <laughs> jest, a jak się mówi, dużo, dużo większa i dużo inna, a pomiędzy co się dzieje w Europie, czy co się dzieje w Ameryce, ale coraz bliżej europejskie MMA dochodzi do amerykańskiego.
Ogłosiłeś, że zakończyłeś karierę, ale coraz głośniej mówi się o tym, że być może wrócisz. Czy wrócisz do Polski, czy zawalczysz na gali KSW? Zapytam od razu.
Bardzo chętnie bym chciał, a to jest jeden z moich marzeń, żeby walczyć tutaj w Polsce, ale jestem pod kontrakcie UFC, bardzo mi dobrze tam idzie. Wiem, że ostatnią walkę przegrałem i powiedziałem, że już nie będę walczył, ale też byłem znokautowany i nawet nie wiedziałem, że to mówiłem, obudziłem się 20 minut później. Nie, no czasami takie rzeczy powiesz, nie? Jak dostaniesz coś takiego, ale ja mam kontuzję, nie? I muszę najpierw wygoić kolana. Jak się kolana wygoją, będę wracał do UFC, chcę jeszcze walczyć 2, 3, 4 razy i no jak zdecyduje się UFC mnie trzymać dalej, to będę dla nich dalej walczył. Jak powiedzą mi, hej, my tobie już nie chcemy cię, bym chętnie przyjechał tutaj do Polski i chociaż raz walczył przy polskich kibicach.
Porozmawiajmy już na koniec o tej walce dzisiejszej. Twój kolega no po prostu zaprezentował się świetnie przed polską publicznością. Do jego zwycięstwa zabrakło bardzo niewiele, ale Michał Materla ma chyba bardzo twardą głowę, bo przyjął tyle niesamowitych ciosów, nie upadł i co najgorsze dla twojego przyjaciela, wygrał tą walkę.
Tak. Wiesz co, ja mu żem rozmawiał z Jay Silva wczoraj, powiedziałem, że europejskie chłopacy mają serce i musisz ich znokautować, żeby zatrzymać, bo zawsze będą szli do przodu, do przodu, do przodu. I I on troszeczkę uciekł z tej walki, nie? Ja byłem bardzo zły na niego, bo miał wygraną pas, miał wygraną walkę. Rozwalił Materlę całkowicie w drugiej rundzie. Prawie mu złamał nogę, a jego twarz jest nieładna wygląda, nie będzie mógł otworzyć tego oka przez parę tygodni, ale nie możesz nauczyć serca. I pan Michał Materla ma dużo serca, a Jay Silva zgubił swojego.
Mhm. Powiedz mi, czy pamiętasz jeszcze takiego zawodnika polskiego, który trenował w Stanach Zjednoczonych, Tomasz Drwal?
O, pewnie, że znam Tomasz Drwal. My nawet jak byłem w Anglii, jak on walczył w Anglii, to żeśmy się spotkali, żeśmy wypili troszeczkę wódki, <laughs> jak on wygrał tą walkę. Znam go bardzo dobrze.
Aha. Dziękuję Ci, Krzysztof, za poświęcenie czasu podczas dzisiejszej wieczoru. Zachęcam do powrotu do Polski, znaczy nie do powrotu, do pierwszej walki w Polsce i do zwycięstw.
Bym chciał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.